Vlogmas dzień drugi.
Oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memory.
Witam się dzisiaj z Wami bardzo zmęczona i na dodatek zachrypnięta. Słuchajcie, wczorajsze dekorowanie do prawie drugiej w nocy to nie był dobry <laughs> pomysł. Dzisiaj nie mogłam się po prostu dobudzić, no ale niestety trzeba było wstać. Na szczęście dzisiaj piątek, jutro już weekend. Lecę zaraz do pracy, ale po drodze zajadę jeszcze do Dealza, bo muszę kupić jedną rzecz, później Wam pokażę. Potem jadę do pracy. No i po południu mam w planach dekorowanie salonu, ponieważ tam również chciałybyśmy mieć jakiś świąteczny akcent, więc myślę, że to. Czas otworzyć okienko numer 2 i słuchajcie, już tutaj widzę, bo jest dosyć spore, więc otwieramy. Uuu, coś sporego, słuchajcie. Wyciągam, ale ciężko się wyciąga z tego kalendarza. <laughs> Okej, dobra, opatentowałam to. Słuchajcie, co my tutaj mamy? Piankę pod prysznic. Tego zapachu jeszcze nigdy nie miałam, jeszcze nigdy nie testowałam, więc fajnie. Dekoracje zmienione, dlatego również kosmetyki wleciały już świąteczno-zimowe. Dzisiaj akurat używam mój ulubiony zapach w okresie świątecznym, ten z Bath & Body, uwielbiam go. Muszę pamiętać również o tym kalendarzu tutaj, bo dzisiaj to już mamy 22 dni do Wigilii. Okej. Słuchajcie, weszłam dosłownie na sekundkę do Dealza, ponieważ moja mama wczoraj kupiła sobie lampion i spodobał on się też mojemu dziadkowi i dziadek taki chciał. Słuchajcie, wygląda on tak, jest bardzo podobny do tego, którego pokazywałam Wam w Ikei we vlogu z zakupów. Słuchajcie, ma on w środku bombki i na dodatek lampki. Wsadza się tutaj baterię i się świeci. Słuchajcie, 17,50, więc myślę, że naprawdę fajna cena jak za takiej wielkości lampionik. No, proszę. <laughs> Ja jestem już w pracy, Janusz jest ze mną, jak widzieliście, zawsze jak przyjeżdżam do biura, to biorę go ze sobą. Teraz robię sobie herbatkę i siadam do komputera. Herbatka zrobiona, słuchajcie, mam w pracy nawet świąteczny kubek tematycznie. Zrobiłam sobie śniadanko i tutaj w tle będą zgrywały mi się zaraz wszystkie pliki do Vlogmasa. Słuchajcie, mamy to oficjalnie pierwszy vlogmas, jest już na kanale, dla Was jeszcze jest w tej chwili niedostępny. Wchodzi o 18, jest 17:46. Powiem Wam, że już nie mogę się doczekać, aż zobaczę, czy Wam się spodoba. Właśnie pracę, w międzyczasie teleportowałam się z jednej do drugiej, skończyłam teraz klientkę. No i słuchajcie, właśnie dodałam wczorajszego vlogmasa. Jestem mega podekscytowana, już nie mogę się doczekać, aż będzie dla Was dostępny, ponieważ wchodzi o 18, jest jeszcze przed. Tak jak mówię, skończyłam pracę, teraz jadę po moją mamę i jedziemy po jej choinkę i po jej dekoracje świąteczne, a ja w międzyczasie chciałabym wyciągnąć też wszystkie tutaj do salonu.
Wróciłam do salonu ze świątecznymi dekoracjami, byłam jeszcze na chwilkę w Pepco, dokupiłam dosłownie dwie rzeczy i biorę się za sprzątanie i dekorowanie. Nie będzie tego tutaj dużo, wiadomo, nie jest to takie miejsce jak w domu, ale chcemy mieć tutaj mały świąteczny akcent. Mam nadzieję, że szybko się z tym uwinę, ponieważ chciałabym jeszcze popakować troszeczkę upominków, które będziemy dawały klientkom podczas grudniowych wizyt. No i nie mogę doczekać się, aż pojadę już do domu, bo chcę sobie dzisiaj zrobić taki wieczór dla siebie. Po drodze do domu zajechałam jeszcze do Biedronki na szybciutkie zakupy. Coś, co chodziło za mną już od dawna, czyli te piadiny. Bardzo, bardzo je lubię i właśnie mam ochotę zrobić sobie jutro na śniadanie z jajkiem, z rukolą. Przepyszne, naprawdę uwielbiam je. Zawsze opiekam sobie je w opiekaczu. No a druga rzecz, która za mną chodziła od rana, to te papryczki. Super przekąska. One są nadziewane takim serkiem, a papryczki same w sobie są delikatnie ostre, dlatego fajnie się to wyrównuje. Bardzo lubię je. I oczywiście coś obowiązkowego zimą, czyli cytrynka i pomarańcza do zimowych herbatek albo do grzańca. A tutaj nowość, słuchajcie, w Biedronce się pojawiła. Kawy o smaku cynamonu do tego ekspresu Delta Q. My go mamy w domu. Nie korzystamy z niego zbyt często, ale no jak zobaczyłam, że teraz wyszły takie cynamonowe kawki, to postanowiłam, że muszę spróbować. No i oczywiście jajka do jutrzejszego śniadania. Święta zawitały również w sypialni, zmieniłam właśnie pościel. Wczoraj mi się nie udało, więc dzisiaj nadrobiłam, no i mamy już każde pomieszczenie, że tak powiem, gotowe na święta. A jeśli jesteśmy już przy zmianie pościeli, słuchajcie, chciałabym Wam polecić dwa produkty. Pierwsza rzecz to odświeżacz do tkanin z Airwicka. Ja kupuję zawsze go w Dealzie albo w Action. Kosztują tam dyszkę, więc naprawdę fajna cena, a na dosyć długo to starcza. Jest to nic innego jak po prostu taki odświeżacz, którym psikamy sobie pościel, poduszki, na przykład firany albo dywan i naprawdę bardzo ładnie to pachnie i daje taki efekt odświeżenia. Uwielbiam używać to po sprzątaniu, wtedy mam wrażenie, że dom jest taki naprawdę odświeżony. A jeśli chodzi o drugi sposób, to słuchajcie, tutaj również mam opakowanie po tym odświeżaczu z Airwicka, ale tutaj w środku jest moja mikstura. Wykorzystałam sobie to opakowanie, bo naprawdę fajnie rozpyla. Wcześniej używałam po prostu takiej buteleczki, którą kupiłam sobie w Rossmannie, również z takim atomizerem.
No a tutaj w środku mamy nic innego jak wodę z płynem do płukania, który aktualnie używamy i słuchajcie, jest to naprawdę świetny sposób. Ten sposób używam akurat zawsze na pościel, a ten drugi używam właśnie na poduszki czy tam firany, ale nie ma nic naprawdę lepszego niż spsikanie sobie tym pościeli. Słuchajcie, wiadomo, że nawet jeśli mamy ubraną czystą pościel, to zapach tego płynu do płukania po jednym dniu, maks dwóch znika. No i wtedy na ratunek przychodzi nam właśnie ta buteleczka. Psikamy sobie całą pościel i słuchajcie, na nowo możemy cieszyć się zapachem. Brałam się właśnie za wieczorną pielęgnację, włosy spsikałam sobie już tutaj tą odżywką z Yope, nawilżającą w sprayu, bardzo ją lubię. I mam tutaj również to serum na końcówki. Na twarz dzisiaj nakładam sobie maskę z Clinique, jest to taka <laughs> maska, to taka maska na noc nawilżająca. Lubię ją sobie użyć raz na jakiś czas. Teraz moja buzia jest w bardzo słabej kondycji, jeśli chodzi o nawilżenie. Mam taką strasznie naciągniętą. Nie wiem, czy jest to spowodowane tym, że w mieszkaniach jest teraz tak sucho przez ogrzewanie, czy ja jestem naprawdę aż tak odwodniona, ale naprawdę ta maska raz na jakiś czas fajnie mi się sprawdza. Do ust tutaj mam to serum, o którym ostatnio Wam mówiłam, ale to użyję sobie już przed samym spaniem, bo teraz będę na pewno coś jeszcze piła i jadła. I ostatnia rzecz to krem do rąk. Słuchajcie, jestem gotowa na piątkowy, grudniowy wieczór. Świąteczne skarpetki, ciepła piżamka. Przygotowałam sobie też przekąski, winko, w tle pali się świeca z Esti o zapachu grzanego wina. No i jestem gotowa, aby rozpocząć oglądanie pierwszego vlogmasa. Vlogmas dzień trzeci. Dzień dobry, dzień dobry w sobotę. Ja witam się z Wami taka jeszcze troszeczkę zaspana, ale niedawno wstałam, pozwoliłam sobie dzisiaj troszeczkę dłużej poleżeć, no bo w końcu sobota i trzeba było odespać te dwa intensywne dni. No i najlepsza informacja, najfajniejsza na dzisiaj to to, że uwaga, uwaga, spadł śnieg. Jestem mega podekscytowana, jak na wszystko w grudniu, mam wrażenie, że na wszystko ja jestem podekscytowana i cały czas to powtarzam, ale taka jest prawda. No jestem ciekawa, co z tym śniegiem będzie. Na razie pruszy, leży go tak delikatnie, ale nie wiem, jaka jest jeszcze temperatura, bo nie sprawdzałam, nie wiem, czy to będzie się utrzymywało, czy będzie topniało. Zobaczymy. Mam nadzieję, że no, nie zasypie nas też tak całkiem, no bo tego też bym nie chciała, ale że będzie tak chociaż troszeczkę bardziej klimatycznie, świątecznie. I zaraz robię sobie śniadanko, bo jestem naprawdę bardzo, bardzo... Czy wy to widzicie? Słuchajcie, ja nie wierzę. Ja przecież w tym roku tak bardzo chciałam kalendarz adwentowy z herbatami i ja o nim zapomniałam. Naprawdę. Dobra, tutaj jest jeden ubytek, bo już jak go kupiłam, słuchajcie, to było z ponad tydzień temu, to Mikołaj chciał go otworzyć, no i wypił sobie tutaj ten smak, bo go zaciekawił, więc udajmy, że tutaj tego nie widać. Ja zapomniałam zupełnie, słuchajcie, o tym kalendarzu. Muszę nadrobić te pierwsze trzy herbatki. Jak spojrzymy po prostu w tę stronę, jak stoję w kuchni albo gdzieś tu przechodzę, to ten kalendarz jest naprawdę bardzo słabo widoczny, dlatego ja o nim zapomniałam.
Otworzymy sobie już też okienko w kalendarzu z rana. A co tam? Tutaj już widzę trójeczkę. Powiem Wam, że ten kalendarz jest naprawdę bardzo solidnie zrobiony. Te okienka bardzo mocno trzymają. Okej, i co tutaj mamy? Już patrzę. <laughs> Jeśli chodzi o wyciąganie tych rzeczy, to też nie jest to łatwe. Co tutaj mamy? Jest to ta seria czerwona, Ritual of Ayurveda. Słuchajcie, ja nigdy nie wiem, jak to się czyta, dlatego przepraszam, jeśli przeczytam to źle. I jest to taki właśnie olejek do ciała. Pielęgnacja nałożona, a ja wskoczyłam sobie w moją nową bluzę, którą kupiłam właśnie 1 grudnia w Lidlu. Jest przeurocza, ten wzór no jest taki fajny, słuchajcie, pierniczki, jakieś choinki, tutaj gorąca czekolada z piankami. Naprawdę bardzo fajna, kosztowała 50 zł. Myślę, że w okresie świątecznym taka po domu idealna. Ja właśnie mam rozmiar L i ona jest taka fajna, troszeczkę większa, luźna, więc na pewno będzie wygodna. Zabieram się właśnie za robienie śniadania i słuchajcie, dzisiaj po raz pierwszy użyję też mojego nowego świątecznego kubka, jeszcze w nim nie piłam. I robię sobie herbatkę z kalendarza adwentowego z pierwszego okienka. Mamy tutaj herbatę białą poziomka z mandarynką, więc ją sobie zrobię. A na śniadanko robię sobie te pianiny z jajkiem, rukolą, szynką i serem.
Here comes the jolly season again with the sleigh bells and choirs singing. But I hear no church bells ringing out for me. This year I've been nothing but good, Santa Claus. I hope you just see and put some big fat golden stars in your book for me.
Dajcie mi znać, jak to jest u Was, jeśli chodzi o lampki na choinkę. Czy palicie je tylko wieczorem, jak jest już ciemno, po południu w sumie w grudniu, czy nawet jak jest jasno, to i tak macie zapalone lampki. Ja jestem taką osobą, która lubi mieć nawet w dzień zapalone lampki, bo wtedy jest ten taki prawdziwy klimat i można się nacieszyć po prostu tą choinką. Zjedzone, w międzyczasie zgrałam sobie też parę klipów, które nagrałam wcześniej, żeby nie zostać z tym wszystkim na koniec. W tle nadrabiam sobie trochę na wspólnej, bo w tym tygodniu bardzo mało oglądałam. No i zabieram się właśnie za sprzątanie, tak mi się ciężko zabrać, bo troszeczkę się rozleniwiłam teraz z rana. No i mam w planach umyć podłogi, wstawić pranie, Wstawię sobie w międzyczasie też obiad, żeby już się robił. Jeśli chodzi o dzisiejszy obiad, to dawno nie jadłam makaronu i naszła mnie ochota. Robię sobie taki tradycyjny sos pomidorowy. Mam tutaj pasatę, tam mi się smaży cebulka, mam też mięsko, a makaron potem sobie ugotuję. Chyba ten, mam ochotę na ten, mam też spaghetti, ale właśnie się zastanawiam, czy dzisiaj nie zrobię sobie tego. Wiadomo, sosu wyjdzie trochę więcej, więc będę miała na 2 dni.
Tell me, Santa's Christmas about love. That's the only thing on my wish list. That's someone special to kiss. People of today need the latest stunt. You would start to believe that someone. Can we please agree that's a dumb one? You and
Miałam sobie właśnie wosk w kominku. Poprzednio używałam ten o zapachu gorącej czekolady. Słuchajcie, ja mam je z Esti i ten wosk to była jedna z lepszych rzeczy, jakie kiedykolwiek ja miałam do palenia w domu, czy też świece, czy woski. Naprawdę ten zapach pachnie tak cudownie, taką idealną czekoladą, takim idealnym kakałem, więc jeśli lubicie takie słodkie zapachy, to na pewno musicie to spróbować, bo pachnie nieziemsko. A teraz mam tutaj dwa takie również zimowo-świąteczne i zastanawiam się, które by tu wybrać, ale ten Cozy Cashmere wygląda, sugeruje się grafiką, wygląda na taki bardziej zimowy, a tutaj mam taki Snowy Mistletoe i jest on taki fajny, świąteczny, więc chyba sobie go przetestuję. I naprawdę te woski pachną tak intensywnie, że wystarczy po prostu wrzucić sobie taką jedną kosteczkę i naprawdę wystarcza. Sprawdzimy sobie zaraz, jak się rozpali, na pewno dam Wam znać, jak on pachnie. Robiłam sobie delikatny makijaż, jestem gotowa do wyjścia. Nie robiłam nic z włosami, ponieważ proszę jeszcze śnieg i wiem, że jak tylko bym coś z nimi zrobiła, to i tak by się napuszyły. Jadę po moją mamę i siostrę i jedziemy do Torunia na jarmark bożonarodzeniowy. No niby ostatnio z Mikołajem byliśmy w Toruniu, ale wtedy ten jarmark dopiero rozstawiali, wszystko było jeszcze pozamykane, dlatego no nie było tego całego klimatu, a dzisiaj zabieram tam mamę i siostrę.
Let's go outside, the snow is falling down and every child is having so much fun. The snowman is twice the size as me, with a smile as quirky as mine. We're holding hands to keep each other warm while we stand and watch a choir performing all the Christmas songs that we love.
Piję sobie właśnie herbatkę na rozgrzanie. Zaliczyłyśmy ten toruński jarmark. Było fajnie, świąteczny klimat jak najbardziej się udzielił, pomimo tego, że ten ich jarmark nie jest jakoś zbyt duży, ludzi była po prostu masa. Przez 40 minut jeździłyśmy dookoła Starówki, żeby znaleźć jakieś wolne miejsce, ale w końcu się udało, dlatego myślałam, że wrócimy troszeczkę szybciej. No i wszystko przeciągnęło się właśnie przez ten parking w czasie. Jest już dosyć późno, ja będę piła sobie herbatkę i zabieram się za montowanie tego vloga. Dajcie znać, czy byliście w tym roku na jakimś jarmarku, albo czy macie w planach. Ja tak po cichu mam nadzieję, że uda nam się jeszcze, jak Mikołaj wróci do Polski, pojechać na jarmark, chociaż do Gdańska. Mieliśmy w planach ten we Wrocławiu, no ale kolejny rok z rzędu niestety plany legły w gruzach, ponieważ będziemy mieli zbyt mało czasu, kiedy Mikołaj wróci do Polski, aby się tam wybrać, więc mam nadzieję, że za rok to już będzie definitywnie ten czas, w którym w końcu tam pojedziemy. Miałam Wam też powiedzieć, co sądzę o tym wosku, o którym wcześniej Wam wspominałam, bo teraz wróciłam i odpaliłam sobie na nowo. No i słuchajcie, jeśli chodzi o ten zapach, to dla mnie to po prostu pachnie świętami. Jeśli macie ochotę na jakiś taki wosk świąteczno-zimowy, to naprawdę polecam ten. On ma w sobie, słuchajcie, nuty sosny, jemioły, jodły, drzewa sandałowego oraz pikantny aromat lawendy. No i wyczuwam tutaj właśnie takie drzewko, taką właśnie choinkę. Jest tutaj też taka nuta słodyczy. Wiecie co, ja jestem, jeśli chodzi o opisywanie zapachu, to ja jestem naprawdę beznadziejna, więc może lepiej już mnie nie słuchajmy, ale jeśli macie ochotę na coś, co przepięknie pachnie świętami, to <laughs> naprawdę polecam Wam ten wosk. Biorę się za montaż. Na szczęście pierwszą część tego vloga, czyli tego z wczoraj, zgrałam sobie już wcześniej, więc mam teraz troszeczkę mniej roboty, a w tle odpaliłam sobie oczywiście vlogmasa. Zaczynam dzisiejsze oglądanie od vloga Agnieszki. I w tym miejscu chciałabym się już z Wami pożegnać. Mam nadzieję, że taki łączony vlog z 2 dni Wam się spodobał. Myślę, że będę robiła tak właśnie w takie dni, kiedy nie mam za bardzo czasu na nagrywanie, a chciałabym jednak coś nagrać, bo coś się dzieje albo coś robię i myślę, że chyba będzie to najlepsze rozwiązanie. A tymczasem się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym vlogmasie. Buziaki, pa pa!